Witam w RetroGaming.pl. Ja jestem Seba Dragon, a dziś zrecenzuję dla was grę The Suffering Zniewolony z 2005 roku. Surreal Software po sukcesie pierwszej części postanawia stworzyć drugą część Sufferinga i to ledwo rok później po pierwszej części. Fabuła. Fabuła The Suffering Zniewolony zaczyna się tam, gdzie skończyła się w pierwszej części. Torque wydostał się z wyspy Carnate i płynie do Baltimore, do miasta, w którym żył z żoną i dziećmi. Płynie tam, żeby znaleźć zabójcę swojej rodziny, nawiedzany przez swoją żonę Carmen, jak i zabójcę Blackmora, szuka odpowiedzi i zemsty. Torque dociera do portu Baltimore, lecz nie jest mile przywitany. W mieście znajdują się najemnicy, którzy w pewnym sensie są prywatną armią. Gadają Torkowi, że sprawdzają każdą osobę, która przybyła z wyspy Carnate. Torque po rozmowie z najemnikami zasłabł, a najemnicy prowadzą Torka do ich przywódczyni, Jordan, która o dziwo wie o nas bardzo dużo. I także to, że Torque potrafi zmieniać się w potwora. Kiedy Jordan z nami rozmawia, nagle przerywa jej pseudo gadkę alarm. Coś mi to brzmi znajomo. I chyba wszyscy wiemy, co się teraz wydarzy. Tak jak w poprzedniej części, pojawiają się potwory z piekła rodem i robią zadymę w placówce, w której się znajdujemy. Oczywiście naszym głównym zadaniem to wydostanie się z tej placówki. Kiedy się wydostajemy, jesteśmy w mieście Baltimore. I tak jak na wyspie Carnate, chaos zabójczych potworów, którzy zabijają mieszkańców miasta. A my zmierzamy do swojego domu, żeby trochę więcej się dowiedzieć o Torku i Carmen. Ale co ona mu tam powiedziała i czy Torque zemści się na Blackmorze? Ogrywając grę, musicie poznać sami dalszą część historii. Fabuła według mnie jest gorsza niż w jedynce, ale nie mogę powiedzieć, że jest zła. Nadal trzyma poziom, choć nie tak wysoki jak poprzedniczka. Widok postaci. Tak jak w The Suffering, mamy tutaj dwa typy widoku, z pierwszej osoby, jak i z trzeciej osoby. Dużo mechanik przedstawionych w tej recenzji będzie identyczna jak w pierwszej części, dlatego że Surreal Software za dużo nie zmienił w drugiej części. I pomysły, jak i także mechaniki są identyczne jak w poprzedniczce. Grafika.
I tu jest mi trochę ciężko ocenić grafikę. Na rok 2005 z kolei widać, mimo rocznej różnicy, dość duży progres graficzny. Z kolei na 2005 rok wychodziły tytuły lepsze graficznie, ale zaczynając od otoczenia, budynków i pomieszczeń. Oceniam je na średnie, na 2005 rok. Otoczenia są bardzo graficznie podobne jakościowo do jedynki. Z kolei modele postaci, w nich widać największy upgrade graficzny na 2005 rok. Graficznie modele postaci oceniam pomiędzy średnią a dobrą grafiką, ale bliżej przy dobrej. Postacie ludzi straciły swoją kanciastość z jedynki. Na postaci ludzi aż takiego skoku graficznego nie widać, ale jeśli chodzi o postacie potworów, są znacznie ładniejsze i dokładniejsze w szczegółach, jakich pierwsza część mogła pomarzyć. Walka. Walka jest praktycznie identyczna jak w pierwszej części. Do broni białej najlepszy jest widok z trzeciej osoby. Z kolei walka bronią palną najlepszy jest widok z pierwszej osoby, co daje odczucie strzelanki FPS w trzeciej osobie. Jak w jedynce możemy robić uniki, ale nie możemy tego robić w pierwszej osobie. Nie będę się tu więcej produkował z tą mechaniką, bo jest identyczna jak poprzednio. Jeśli chodzi o arsenał, którym dysponuje Torque, to twórcy poszli znacznie w większą ilość. Mamy identyczne typy broni, jak poprzednio, ale z kilkoma nowymi rodzajami broni. Nie będę wam wyjawiał, jakie to odmiany broni, bo to będzie niespodzianka, kiedy ogracie Sufferinga Zniewolonego sami. Przeciwników jest znacznie więcej niż w jedynce. Mamy wszystkie prawie potwory z poprzedniej części, ale twórcy, że nie byli leniwi, dodali nowe maszkary do ukatrupienia. No i mamy tu także do czynienia z najemnikami, którzy tak jak my posługują się dość silną siłą ognia, co sprawia trudniejszą walkę niż czasami z potworami. I poziom jest znacznie trudniejszy. Dzięki temu bossów w The Sufferingu też nie mogło zabraknąć. Potwory w The Suffering Zniewolony odzwierciedlają grzechy miasta Baltimore. Niewolnictwo, gwałty, morderstwa. Jeśli myśleliście, że wyspa Carnate ma chorą historię, to co powiecie o mieście, w którym jest znacznie więcej ludzi i więcej chorych historii i zbrodni. Świat gry. Gra jak poprzednio jest podzielona na etapy, ale tym razem zwiedzamy miasto Baltimore, które jest znacznie większe niż wyspa Carnate. I w przeciwieństwie do wyspy Carnate, więzienie wyglądało na dość interesującą miejscówkę.
Ale poza więzieniem były lokacje praktycznie puste. W drugiej części Sufferinga nie będziemy mieli tego. Jesteśmy w mieście Baltimore, więc jak się domyślacie, będzie pełno budynków, do których możemy wejść i poznawać mroczną historię miasta Baltimore. Wybory moralne. I tu według mnie wybory moralne już nie mają takiego silnego oddziaływania jak poprzednio. Także możemy ratować ludzi, jak ich zabijając, ale to nie ma takiego aż dużego wpływu na zakończenie, jak to było w jedynce. Tu mamy akurat regres niż progres. The Suffering Zniewolony nie odniósł sukcesu materialnego i przez to Surreal Software po jakimś czasie musiało zamknąć swoje studio, a my się już nie doczekaliśmy żadnej innej gry od tego studia, a The Suffering Zniewolony był ich ostatnią produkcją. Mimo to seria The Suffering jest świetnym horrorkiem. W tamtych czasach jednym z najlepszych. Jeśli ktoś lubi klasyki horrorkowych gierek, według mnie ta seria musi być obowiązkowa. A ja jak zwykle szykuję następną recenzję. I to by było na tyle z recenzji. I do zobaczenia i do usłyszenia.